Strzelanie. Mamy polski street food alkoholowy Częstochowa dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zobaczcie, co się dzieje, co się dzieje. Częstochowa dwa tysiące dwadzieścia dwa, polski street food alkoholowy. Strzelają. Relacja idzie na YouTube'a, na YouTube'a idzie. Zapraszamy. Polski street food alkoholowy. Polski street food alkoholowy. Nasze stoisko. Polski street food alkoholowy. Nasza wędzarnia, kiełbasy, szynki, boczki. Polski street food. E, Cze- Częstochowa. Patrzcie, co się dzieje. Polski street food alkoholowy zakończony. Dzisiaj jesteśmy zadowoleni. Zobaczymy, jak to z tą kamerką będzie wyglądało. Zapraszamy serdecznie w sobotę Dzierżonów, jutro kolejny dzień polskiego street fooda. Zapraszamy serdecznie. Polski street food alkoholowy u Grzesia. Fajerwerki strzelają, Częstochowa szaleje i działamy, działamy. Jutro następny dzień.